Siema, Grażyna Kibolska, Piknik T V. Zapraszam na relacje z trybun dwudziestej kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu między innymi Piro w Gdańsku, Mikołajkowo w Gliwicach, Wielkie derby Śląska bez Torcidy. Zapraszam na piknik. Korona do Gliwic przyjechała w trzysta czternaście osób. Na sektor wchodzili przez pierwsze pół godziny spotkania. Wywiesili sześć flag i prowadzili ciągły doping. Goście po meczu mieli problemy z ochroną. Gospodarze przygotowali specjalną akcję na rzecz dzieciaków z gliwickich domów dziecka. Przed spotkaniem każdy, kto chciał, mógł zaopatrzyć się w czapkę świętego Mikołaja. Zysk ze sprzedaży przeznaczony został na słodycze dla małolatów. Piast na płocie wywiesił osiem flag, w tym kilka białoruskiego Bate, którego kibice wspierali miejscowych. Na gliwickim stadionie pojawiło się niecałe cztery tysiące widzów. W efekcie harców na stadionie Lecha w ubiegłym sezonie kibice Wisły nie mogli pojawić się na tym meczu. Kolejorz wywiesił dwie flagi, w tym wiary Lecha, z którą kibice żegnali się na tym spotkaniu. Przypominamy, że z końcem grudnia stowarzyszenie kończy swoją działalność. Oczywiście nie zabrakło pocisków na T S. Przy Bułgarskiej zjawiło się ponad dziesięć tysięcy widzów.
W Łodzi zamknięty sektor gości. Gospodarze na płocie trybuny C wywiesili dwa transparenty skierowane do akcjonariusza Sylwestra Cacka. Na sektorze widzewiaków obecna była delegacja kibiców C S K A Moskwa. Łącznie tego dnia obecnych było trzy i pół tysiąca widzów. W Szczecinie zameldowało się stu siedemdziesięciu kibiców Jagiellonii. Na sektorze wywiesili dwie flagi. Dopingowali cały mecz. Pogoń na tym meczu pożegnała piłkarza Ediego, dla którego zawisł transparent na trybunie krytej. Gospodarze w swoim młynie wywiesili sporo flag. Ten mecz obejrzało około cztery tysiące widzów. Po raz setny dwa najbardziej utytułowane śląskie kluby zmierzyły się ze sobą. Torcida nie mogła zasiąść na sektorze gości z powodu zaplanowanego przez Moris remontu i to akurat w terminie rozgrywania derbu. Prace remontowe były na tyle pilne, że niezbędna była wylewka betonu akurat z początkiem zimy. Chorzowskie dzielnice i fankluby organizowały swoje zbiórki, udając się na stadion pochodami urozmaiconymi pirotechniką. Niebieskich wspierały delegacje z Gód, z Torunia oraz Łodzi. Płoty zostały mocno oflagowane. Na początku pierwszej połowy na sektorze dziewiątym rozciągnięto pasy materiałów przedstawiające wizerunek młodego Gerarda Cieślika z hasłem Legenda bez końca. W tym momencie skandowano nazwisko pana Gerarda, a na wszystkich trybunach było można zobaczyć kilka tysięcy zimnych ogni. Również za stadionem odpalono kilka rac i świec dymnych. W drugiej połowie na całym łuku podniesiono ogromne transparenty, na których widniało hasło przewodnie. To już setne derby, jak ruch Śląskiem włada. Tak było, jest i będzie nadal. Całość uzupełniły odpalone za stadionem i na budynku hotelu race, a także wystrzeliwane w powietrze flary spadochronowe oraz ogromna ilość fajerwerków.
Fantastyczna oprawa ze strony kibiców chorzowskiego Lechu, którym oczywiście należą się gorące i wielkie brawa. I oczywiście takie, że pozostanie numerów należą się szczególnie.
Gdy transparenty zostały opuszczone, na płotach ukazały się wywieszone do góry kołami flagi rowu, a na sektorach ósmym, dziewiątym i dziesiątym zaprezentowano niebiesko-białą kartoniadę oraz flagowisko. Kiedy ściągnięto skrojone barwy, na płocie pojawiła się nowa i zarazem najdłuższa flaga ruchu, która liczy trzydzieści cztery metry. Obok niej pojawił się transparent Destruction Derby. Można tylko żałować, że na tym meczu zabrakło kibiców gości. Na Cichej podczas derbów Śląska komplet ponad ośmiu tysięcy widzów. W Bielsku zamknięty sektor gości. Podbeskidzie utworzyło około stupięćdziesięcioosobowy młyn. Wywiesili dwie flagi. Legioniści do Gdańska udali się w komplecie. Na sektorze zameldowało się tysiąc pięciu fanów Legii z czternastoma flagami. Wspierali ich zgodowicze z Elbląga. Na wyjście piłkarzy zaprezentowali oprawę. Nie przebieramy w środkach. Pasy materiału utworzyły postać warszawiaka przebierającego się przed odpaleniem pirotechniki. Po odliczaniu nastał chaos z flag na kijach oraz rac i ogni wrocławskich.
Przypominam, że używanie środków pirotechnicznych jest zabronione na meczach zimowej Ekstraklasy. Proszę o nierzucanie żadnych przedmiotów na płytę boiska, o nierzucanie również rac na płytę boiska.
Kibice Lechii przygotowali antykomunistyczną sektorówkę System Upadł, na której znalazły się podobizny Kiszczaka, Mazowieckiego, Urbana, Jaruzelskiego oraz Michnika. Na płocie zawisł transparent o treści. Myślenie pozostało, lata mijają, a drzew wciąż za mało. Gdańszczanie również odpalili pirotechnikę, przez co sędzia przerwał na kilka minut spotkanie. Ten mecz oglądało około ośmiu tysięcy widzów.
Miedziowi zameldowali się w Krakowie w około stu głów z dwiema flagami. Gospodarze w swoim młynie dobrze oflagowani. Na kałuży obecnych było niecałe siedem tysięcy widzów. W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Jeśli podobają Wam się nasze relacje, wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Zapraszam już za tydzień na ostatnie relacje w tym roku. Oglądajcie Piknik T V. Na razie, kibole!